Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na wojnie. Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu QR. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką meralię. Zapraszam do gry. Serdecznie na wojnie. Witam serdecznie, witam serdecznie, witam tych, co oglądają mnie przy kolacji, witam tych, którzy oglądają mnie w przerwie, a zwłaszcza witam tych, którzy oglądają mnie w pracy przy śniadaniu, a wiem, że takie grupki są, chłopaki siedzą przy śniadaniu, wcinają w robocie jakieś bułki z konserwą, ogórkiem i czymkolwiek jeszcze i tam sobie oglądają. No dobra, my ataki mamy różne i poprzeczne i podłużne. Tutaj widzę, ale pociągnęli serią. No w ostatniej fazie to się ciężko, ale to jeden, ten twin 50, 50, 50, no <laughs> na szczęście na końcu zrobił 0, bo na sośnie, bo inaczej miałby pełen wjazd. Ło, ale ładnie tak pociągnął. U nas polarny się zemścił 50, a potem 1. Czy jest szansa wygrać tę wojnę? Nikła, bo jeszcze 24 ataki, musielibyśmy raczej wszystkie oddać dobre, no ale zobaczymy. W związku z tym, ponieważ musimy oddać wszystkie ataki, a widzę, że mnie nie dobili, <laughs> została mi jedna moja lekareczka, to ja muszę... Co muszę ja? Ja muszę... Oni mają czerwonego tanka, czy tylko temu? Nie mają czerwonego tanka. Niech to dunder świśnie, coś zupełnie nowego. Czyli najgorsza dla mnie wojna ever, bo ja nie mam kompletnie niebieskich postaci. Uuu. Nie fajnie. No ale dobra. Nie fajnie to się jeździ na kombajnie, a my musimy zasuwać. Co my możemy zrobić? Musimy wyciąć najlepszych, bo jeżeli chcemy wygrać, chcemy mieć w ogóle cień szansy na wygranie, no to musimy zrobić reset. Więc pewnie poleci góra na początku. 5 tam było 800, 5 900, blisko 6000. Tego może zostawimy. D'Artagnan. Co tu mamy? Co ten robi świrek? On coś tu w kolorze, czy nie? Bohater umrze. To wszyscy wrogowie odniosą 665, czyli jego nie można zarąbać przez ile tur w ogóle? To jest jakiś kosmos. Przez 5 tur od odpalenia nie można go rozwalić. Nieprawdopodobne. No ale dobrze. Skupmy się. No, co ja mam powiedzieć? No muszę wjechać ciulowym niebieskim w niego. A jeszcze zobaczmy, co robi mimo wszystko Rubinia, bo Rubinia chyba nie jest jakaś... No dobra. 370% wszystkim to też nie są pieszczoty jakieś specjalne. I zmniejsza manę o 100%. No nie, no musimy się tutaj spróbować wbić mimo wszystko w Rubinie naszym atakiem niebieskim, jedynym, cienkim, niepowtarzalnym. Ale jak to sobie ustawimy, to zaraz zobaczymy. Na razie dajmy sobie tak, tak, tak i tak. I dajmy sobie czerwoną ponad stan, a nuż widelec.
I teraz tak. No właśnie. Nie, tu bym zamienił. Tu bym dał 19, niech ona sobie odpali później. 14. Tak. Chyba tak bym sobie dał. I tak sobie dam, i tak sobie pójdę, i tak sobie polecę, i tak sobie będę atakował, i tak sobie będę marzył o tym, że będzie cała plansza niebieskich klocków. A potem się mocno rozczaruję. Zderzę ze ścianą rzeczywistości. No i właśnie, to jest to zderzenie ze ścianą rzeczywistości. Coś tam niebieskiego jedno wpadło. To my sobie dalej podjedziemy tutaj. Tylko po to, żeby sobie podbić czerwonego. Czy ja chcę tu, czy ja chcę tu przeciągnąć fioletem? A, to były dopiero moje rozważania, a nie chęć przeciągnięcia, no ale trudno. Dobra, tu trochę ściągnę klocków, niekoniecznie tych, które chcę, ale trzeba liczyć, że wpadnie coś więcej, z niebieskiego przynajmniej. No, a niebieski nas ewidentnie w pompie póki co. Na szczęście gdzieś tam od czasu do czasu spada nam czerwony. Tu zielonym podejdźmy, żeby mieć niebieski. Dobra. Niestety Rubinia już wie, że za chwilę odpalimy i ją zniszczymy, więc postanowiła się... Teraz będzie ciężko. Postanowiła się odpalić też. Ja tego chyba nie wygram. Jeszcze ile mamy na minusie? 24 generowania. Tutaj już niewiele osób mi przeżyje po tym ataku. Właśnie. To nie był dobry pomysł, żeby wziąć niebieski. Fioletowy, czerwony, nawet parę razy. Ale nie tak. Na szczęście jest oczyszczenie. Na nieszczęście nic mi to nie da. Tylko niech nic nie odpali, proszę. To jest nieprawdopodobne jak zwykle. No trochę mnie ci łobuzi uratowali, ale za chwilę ten odpali i tamten odpali i będziemy tak sobie tutaj odpalowywali. <laughs> Co ja mogę zrobić? No właśnie, zobaczmy teraz tak. Tu wiemy, co możemy zrobić. Co możemy zrobić tu? Na jedynce. 175 wszystkim, odwołuje statusy, są odporne na nowe wzmocnienia. Kijowo, słabo. Lecimy tu. Wzmacnia zdrowie, dobra, no ale ten też wzmocni zdrowie, jeszcze mocno przywali, więc może weźmy tego. Może on go nawet... Myślałem, że go pociągnie, ale go tam dupa nie pociągnął. Jak tu dojść do niebieskiego? Tu mógłbym, ale tu mi to nic nie da. Tu mi to da, że użyję sobie dwóch i to tyle będzie. I podejdę pod czerwone. Dobra.
Tylko nie odpalaj fioletowego. Bardzo cię proszę. Wolałbym też, żeby nie odpalało żółtego, ale na to nie mamy wpływu. No tak to się właśnie kończą takie filuterne rabatki. Muszę walnąć tego, nie mam wyjścia. Licząc, że go rozwalę chociaż. No dobra, to lecimy dalej. W niebieski. Królewski. Oczyszczenie ze statusu. Ja bym chyba jednak tutaj chętnie wziął sobie to leczonko, bo ono chyba leczy ponad stan, więc trochę mi zregeneruje mojego zdrowia i tym sposobem już jest 4 na 3. Długa walka, byleby nie zabrakło czasu na jej dokończenie. Tu się wbijemy niebieskim i wpadnie czyszczonko. I teraz, no właśnie, nie za bardzo wiem, kogo chcę atakować w pierwszej kolejności. Tego słabszego, 1220, 1157. I to zróbmy tak i jeszcze zróbmy na razie tak. Dlaczego to robię? Dlatego, że co turę podnosi mi się w tej chwili plus do ataku o 5%. Mimo wszystko zaatakuję tu, dlatego że jednym strzałem nie wykończę, a tu mam 3 niebieskie, którymi mogę jeszcze się wbić. Czyli właśnie powinienem zrobić to, co zrobiłem. I to jest superancko. Tam je tu strzeli i to nawet dobrze, ale zrobimy tak. I zrobimy sobie tak pod kolejny niebieski. Ten jeszcze mnie tu siepnie, ale on się chyba sam zabije, coś mi się wydaje. I to było tragicznie złe, bo on się nie zabił przed strzałem, tylko się zabił po strzale. Czyli teraz każdy pieprznie mi po 650, czyli kto przeżyje. Ten nie przeżyje i ten nie przeżyje. I zostanie 2 na 1, bo on się odrodzi. Uff. No peszek, widzicie, nie wszystko da się przewidzieć. Tego kompletnie nie przewidziałem. No jeszcze, co za menda, mam nadzieję, że 42, że zanim się znowu menda ustatkuje, to go... No to zobaczcie, czy wyście widzieli, że żaden <laughs> nie trafił w niego pamperek? Nieprawdopodobne. Wszystkie trafiły w żółtego. Tak, one teraz będą... On się teraz będzie odradzał tylko po to, żeby znowuż się odrodzić na skrzydełku. To będzie niesamowite. No zobaczcie, trzeci. No w końcu. Fu. Już naprawdę obawiałem się, że tutaj z 10 razy mi się odrodzi, bo tak często bywa. Wyrównanie wojenne.
Trochę irytujące jest to, że wyrównanie wojenne ściąga także plusy od tych pomocników, no bo skoro jest pomocnik, to plus powinien być. To nie jest plus taki narzucony z umki, tylko plus pomocnika. A skoro pomocnik dalej jest, to plus powinien być. Mówię o plusie do ataku, a tego plusu do ataku nie ma. Więc ciekawe. Dobra, jedźmy dalej. To sobie tam znowu walnie. I się tym razem chyba rozwali. Albo nie. Nie, bo nie zabił mi żadnego niestety miniona. Rrr, niedobrze. Weź kogoś zatłucz. Jest na szczęście nasz kolejny naładowany zawodnik. Więc my znowu sobie weźmy tak. Mamy plusik. To walnijmy. Długa walka z Shinakumą. 3 minuty do końca zostały. No ale udało się pokonać. No jednak różnica w ataku była duża. On blisko 6000, ja tam <laughs> bliżej 5. No ale okej. 57 punktów wpadło. Tu jest dosyć dobry zawodnik. Może go zielonym zaatakuje. Dlaczego mi zielony pasuje? Dlatego, że przede wszystkim tego mogę w miarę szybko wypić hipopotama. Ściąga też mój zielony umiejętności od specjalek, więc też jest to dobre. Znaczy oczyszcza statusy przeciwnika, mówiąc w skrócie. Więc to też mi pasi. Weźmy sobie tą. I ogólnie takie. Gdzie jest nasza Cinisia? Cinisio, wracaj, tu jesteś. I tu damy tak, i tu damy tak, i tu damy tak. 22 tu się zgadza, 30 tu się zgadza, tam się wszystko zgadza. No spróbujmy zielonym. 5200, no takie mam mniej więcej składy, 5100, 5200, więc atakowanie tych 5600, 5800 i 6000 jest dosyć wymagające. No ale kto jak nie my? No powiem wam teraz, że <laughs> słów mi trochę zabrakło i ździebko mnie przytkało, bo tu się zielony kompletnie wykoleił. Powiedzieć, że nie ma zielonego, to jest jak nic nie powiedzieć. Coś weszło. Tu jakby jeszcze wszedł na dole, ale nie wszedł. Fajnie, że jest czerwony, szkoda, że on już w nas strzela. No, o, jak to mocno, 1200 plus 200. Bardzo mocno strzelił. Niech teraz nic we mnie nie strzeli. Kurde. Prosiłem przecież, nie?
Ten układ jest zdecydowanie niezadowalający dla mnie. Tam niebieskiego nie chcę wykorzystywać, bo to mi nic nie da. Tu mam, tylko że obawiam się, że mam, ale nie zdążę użyć. No właśnie, bo potrzebuję jeszcze dwóch ruchów. To jest pierwszy. A teraz się odpalą po prostu kolejny raz, dwa, trzy, cztery postacie, więc ja tutaj kompletnie obawiam się, że nawet nie wybiję tanka. Bo właśnie pierwszy strzał poszedł tam, gdzie pójść miał. I jesteśmy pozamiatani. I lipa na maksa. No nie pykło mi z tym kolorem. Zobaczcie, jakbym tu niebieskim poszedł, fioletowym, nawet żółtym. Czymkolwiek bym poszedł, to prawdopodobnie bym sobie poradził. No ale tak sobie nie poradziłem. No właściwie to już powinienem zrezygnować, żeby oni się też nie podbili, ale trudno. Zabity 1064. Za dobry przeciwnik jak na ten mój skład. Aczkolwiek staram się grać uważnie, no ale nieważne, będą się starali moi dobijać. Tu bym poszedł kolorem fioletowym. A czekajcie, nie, to może kogoś mocniejszego znajdziemy. Bo tu 5400 trochę się przejechałem. 5400, 5300, 5900. Uuu, udane. D'Artagnan. Fioletowym. Tak, poszedłbym fioletowym. Bardzo, bardzo, bardzo trudny przeciwnik. Pójdę fioletowym, bo może na siebie ściągnę. Ale damy niebieskiego za to oczyszczającego, bo jak D'Artagnan nas zacznie palić, to my się możemy nie pozbierać. Tu będzie dziewiąteczka, czyli piętnastka, wymień. Tu będzie, tak, tu będzie trzydziestka. Tak to sobie damy. Jeszcze tylko zobaczę tak i zobaczę jeszcze 26, 18. Dobrze. Jest dobrze, no. Jak będzie fiolet, tak jak w poprzedniej rundzie, pójdzie. Jak nie, nie pójdzie. Trudny przeciwnik. D'Artagnan 1500 chyba odpalenia, jeżeli się nie mylę. I jeszcze przeskakujące na innych. Ha! Ale nie tędy droga, moi drodzy. Czemu ta gra mnie tak dziś testuje? I tu już jest ten moment, kiedy się wbije D'Artagnan. Fiolet jest, bo nie mogę powiedzieć, że go nie ma, tylko zobaczcie, gdzie on jest. W czarnej dupie on jest. Niebieskiego nie mam kompletnie.
Nawet nie jestem blisko. Tu już mnie nie ma. Tu już się zaczęło palenie. Och, na szczęście czyszczenie statusów skoczyło. To jest dobre. Trochę mi to dupę uratowało, ale obawiam się, że nie na długo, bo ja tutaj się nie zdążę aż tak załadować. Puh. No muszę w tego D'Artagnana. On jeszcze piekielnie szybko odpala. Niebieskiej już lekarza nie mam. D'Artagnan to jest potwór po prostu. Nie, znowuż w zły kolor wszedłem kompletnie. Ten fiolet mnie tutaj nijak nie urządza. Bo go po prostu nie ma, no co mam powiedzieć. Niebieski, który mógłbym teraz użyć, bo by mi się bardzo przydał, niestety zniknął. Mam na tyle farta, że D'Artagnan odpala <laughs> przed czyszczeniem już trzeci raz. Więc nie za bardzo mnie to jego palenie niszczy, bo już dawno by mnie po prostu nie było. Aczkolwiek uważam, że <laughs> zobaczcie, jedno przesunięcie klocków, D'Artagnan znowu naładowany. Powiem tak. Kij im w dupę ten balans wsadzał. <laughs> Tu nie ma żadnego balansu. Zrobię eleganckie, okrągłe zero. Bo nie dam rady niczym odpalić. Nie, dramat. Dramat w 6 aktach. Tu nic nie mogło mi pomóc, kompletnie. 2 punkty. Uhuhuhu. Dobra, słuchajcie, jeszcze raz sobie na niego pójdziemy. Ale teraz pójdziemy inaczej. Pójdziemy tak. Zobaczę, co ja tu mam w niebieskim w ogóle. Może tak. Może tak. Może tak. I co jeszcze? Słuchajcie, chyba pójdę w monokolor, bo tu nie ma co się dyrdymalić. Będą niebieskie, to ściągniemy D'Artagnana. Nie ma innego lekarstwa na to dziadostwo. Poszedłem bez lekarza, wiem. Ale mi zależy, żeby ściągnąć tutaj tanka. No ale jak ja mam go ściągnąć, jak ja nie mam kompletnie, kompletnie czym go pojechać? No 3-4 klocki na krzyż, naprawdę na całej planszy. Jeszcze rozwalone jak... Ach. Chciałem powiedzieć jak kurwa w deszczu, ale nie powiem tego. Właściwie to już powiedziałem. <laughs> No i ten skurczysyn już jest naładowany.
Całe szczęście, że wyrównanie, ale kogoś mi tam... Aha, wyrównanie tym razem zadziałało za wcześnie. Mam nadzieję, że on najpierw odpali, a potem wyrówna. Ale to się nie udało. Mam nadzieję, że chociaż teraz go wywalę. A jak nie teraz, to teraz. Chociaż on już tam mnie dobrze pojara. Ja mam wrażenie, że to nie jest czyszczenie statusu, tylko że to jest szybka wojna. Tak oni się ładują mocno. Drugi zjarany. Muszę się w tą cholerną pannę wbić, żeby podjechać tu niebieskim. Teraz oczywiście za chwilę fioletowy odpali. No, bo jakby, żeby mogło być inaczej. Pach, pach, pach. Dupa w piach. Oczyszczenie statusu i tak będzie, więc on i tak odpali. Więc psu na budę to moje zablokowanie mu było umiejętności. No ale przynajmniej ściągnąłem tanka. No można się z tego cieszyć. Wojny zrobiły się bardzo, bardzo trudne w momencie, kiedy weszło to pierwsze przełamanie, bo te postacie na 6K to są po prostu przesadzone. Pfuh. Ja dodam te zbalansowane postacie. Pięknie zbalansowane one są. Są tak pięknie zbalansowane, że gwizdą nie gwizdą. Kolejny 6000. Nie, no to ja się dziwię, że my tutaj nie możemy ugrać typa. Dobra, walimy tego, no. <laughs> Jak i tak zdupczyliśmy, to zdupczyliśmy, nic na to nie poradzimy. Czym my tu moglibyśmy pójść? 2, 3, 4. Maszerują oficery. Jedziemy z koksem. Nie będziemy się szczypać. Nie pokona nas żadna gra. A zwłaszcza typy po 6K. Pierwsze trzy weszły. Jakby tu wszedł jeden, ale zdecydowanie nie tak. To można tu liczę, tu. O, właśnie tu liczę. I liczę i mogę se liczyć. Mogę se liczyć, ile se kurde będę chciał. A i tak nie wpadnie to, co wpaść by mogło.
Niestety on odpali jeszcze raz, zanim ja go rozwalę przy użyciu fioletowego dynksu. I trochę mi potruje. I zabierze mi panią jeziora i nie da rady tutaj ukryć tego. Ach, może nawet myślałem, że go zabiję, ale go nie zabiję, gdyż ponieważ... Ile on tego trucia tam ma? 587 na turę, to jest jakaś potworność. No zabij gnoja. To jest nieprawdopodobne. Jakich w ogóle on ma statystyki? 1300, 2070. Fu. Srogi typ, no. Jeszcze jest trzech muszkieterów, więc bonusiki są dobre. Jak sobie myślę, co tu mogę zrobić w tej chwili, to już takie jest przykładanie klocuszków, bo tu się za dużo niestety nie wydarzy. Tu jeszcze uniki, bardzo mocne ataki. No, dobrze dofinansowane konta. No, trzech kolejnych, który ma po dwóch, po trzech, po czterech D'Artagnanów w drużynie, no to jest już srogo. No dobra, jedyne co mogłem zrobić, to porobić dziury w obronach. Nic więcej mnie nie stać. Kogo tu możemy jeszcze walnąć? Kolejny D'Artagnan. Tu bez... A, wejdziemy sobie tutaj. Co bez sensu. Nie ma sensu kupować kredensów. I jaki kolor chcemy? Co on tutaj ma? Fiolet, żółty. A my mamy do wyboru, bo mamy żółty i czerwony jeszcze możemy użyć. No, użyjemy sobie żółtego. Zobaczymy, jak to pójdzie. A którego byśmy chcieli lekarza? Fioletowego. I tu byśmy chcieli 17. Tak. Jest 26, to jest ok. To jest 11. Nie, tu jest coś chyba źle, no właśnie. Tą 17 z tą 17 wymienimy. Teraz będzie dobrze. Wtedy szybciej wszystko poodpala. No, czy chociaż w ostatniej walce żółty wpadnie? Turbo ciężka wojna. Jeszcze raz powtórzę. Z różnych względów.
No powiem wam, że w dalszym ciągu Tu mam żółty, ale on mi niewiele tutaj... O, tutaj tu drugi żółty, to tyle lepiej. Fioletowy. Czy jestem w stanie jakoś żółtym jeszcze podjechać? No nie podjechałem żółtym. Bardzo nie podjechałem, ale za to teraz bardzo podjadę niechcący. Tak, ta postać robi mocne kuku. Natomiast teraz chyba... Mam nadzieję, że... A, tego nie zauważyłem, no ale dobra. Pal to licho. Tylko że tu mi zmiecie właśnie trochę. Ajajajajaj. Trzeba było poczekać jedną turę, czemu ja ją odpaliłem. Nie wcisnąłem, czy nie chciałem wciskać tego guzika, szczerze powiem. On mi wlazł. Spadła. Baranie łby. Arko niestety, a jednak padł. Ale tu osłonka, no przecież jakby czemu by nie. Jest za mało wyrównane wszystko, żeby osłonki nie dawać jeszcze przeciwnikowi. Ja się jeszcze lekko może wyrwę z opresji, bo tu mnie nikt nie atakuje. I teraz wszystko zależy od tego właśnie, czy fiolecik padnie, czy nie padnie. Na szczęście padł. Na nieszczęście tu się ładowało jak porąbane następne lekarzyna. No ale dobra, zobaczmy, może przetrzymamy. Jak ta menda mi nie walnie w fioleta. No, oczywiście walnęła fioleta, bo gdzież indziej mogłaby walnąć. Ale... Aha, zrobi unik. Nie, nie zrobi uniku. Kontratak. Dobra, wsadź sobie w pompę ten kontratak. Teraz to już mnie nic nie grozi i o dziwo uda mi się tego zawodnika najprawdopodobniej pokonać, bo ta pipa jest na oparach, ma 5 życia HP w sensie punktów. No lekko honor na końcu uratowany, ale szału też nie było. Trudna, trudna, trudna wojna. 5297. Teraz to już raczej nie mamy szansy wygrać, ale zobaczymy, co tu się wydarzy. Ale przeciwnik pod 6K podszedł, więc całkiem, całkiem dobrze. No dobra, mamy 30 minut, zobaczymy, co się stanie.
No niestety porażka, aczkolwiek spodziewałem się dużo większej dominacji ze strony naszych przeciwników. Czerwony tank u nich jak najbardziej się sprawdził i myślę, że jeżeli faktycznie dofinansowane konta będą miały tak dużo D'Artagnanów i innych kufu, to może być ciężko ich pokonywać i cieszę się w sumie, że ten fioletowy tank może zacznie znikać, bo na razie jest zdominowany od wielu, wielu miesięcy. Cóż, różnica jest nieduża, bo to jest 200 punktów poniżej, ale mimo wszystko ona jest. Zobaczmy sobie pole bitwy. Ja po raz kolejny się cieszę, że brano mnie za każdym razem na minimum 2, może 3 razy. To jest fajne. Góra czerwona, bardzo dobre wyniki. U nas nikt nie zrobił pełnego. U nich chyba też nie, bo 283 to raczej nie jest pełny. Tam koło 300 powinno być. Mój wynik będzie jeden z gorszych w historii, no ale też brałem jednych z mocniejszych w historii przeciwników. 148 punktów i raz, dwa, trzy, czwarty od końca. Wow, grubo. To mi się często nie zdarza, ale jak widać czasami tak. No cóż, pozostaje nam pogratulować przeciwnika, cieszyć się dobrymi obronami i liczyć na to, że w następnej wojnie dostaniemy kogoś słabszego. Pozdrawiam Was serdecznie przy tym obiedzie, śniadaniu, kolacji, cokolwiek tam jecie. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się, cześć.
Jeśli szukasz bezobsługowego biznesu, który zajmie Ci tylko kilka godzin w miesiącu, w którym nie potrzebujesz pracowników, to dobrze trafiłeś. Otwórz z nami bezobsługową siłownię i zostań jednym z naszych franczyzobiorców. Sieć Fit Plus to sprawdzony na świecie i szybko rozwijający się system.
Mamy już ponad 200 klubów w 20 krajach.
Jeśli chcesz zarabiać nawet kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i dołączyć do naszej rodziny, skontaktuj się z nami.